Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Audi A6 C7 z 2013 roku produkcji. Audi wyposażona została w silnik diesla o pojemności 3 litrów, mocy 204 koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. A6 do tej pory przejechała 217 tysięcy kilometrów i jest to przebieg w 100% potwierdzony.
Też NMF Max Łódzkie. Uwaga maturzyści, to ostatnia okazja, by wziąć udział w rekrutacji na studia na Uniwersytecie Zielonogórskim. Ta potrwa tylko do poniedziałku. Oferta kształcenia jest spora, każdy znajdzie coś dla siebie.
61 kierunków na 12 wydziałach. W ofercie znajdują się również studia w formule 40+, czyli już tak tradycyjnie. To na 7 kierunkach prowadzone są studia. I jest nowość w tym roku: animacja kultury i twórczej aktywności w sieci. To są studia stacjonarne i niestacjonarne pierwszego stopnia na Wydziale Nauk Społecznych.
To była Ewa Sopenko.
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.